Witam sąsiadów z Bochni. Na tym koncercie co będę śpiewał? Będę śpiewał to, co, co mi najlepiej wychodzi. Oczywiście będę śpiewał również piosenki, które ludzie pamiętają i znają od lat, bo tego się nie da nie śpiewać. A, ale jeszcze y, y, pokażę parę nowych rzeczy oraz trochę utworów instrumentalnych, bo jak mówię, nie po to ćwiczyłem tyle lat, żeby to tylko śpiewać, bo jak mówię, śpiewać każdy może, a grać niekoniecznie, więc ponieważ tyle lat poświęciłem e, tym instrumentom, to, to, to zawsze staram się jak najczęściej sprzedawać to swoje, na, nazwijmy to umiejętności, no to nie bójmy się tego słowa.
Udało się! Ledwo, ledwo. No witam was, kochani. Przywitałem się z państwem jedną z pierwszych moich piosenek, który, który czuję wielki sentyment. Zawsze mówię, że mam taki uczuciowy stosunek do tej piosenki, ponieważ jest to pierwsza piosenka, za którą z kolegą, autorem tekstu, dostaliśmy na naszym pierwszym festiwalu, no ładne kilkadziesiąt lat temu, słuchajcie, nagrodę. Pamiętam, on sobie kupił wtedy buty. Ja sobie kupiłem scyzoryk.
Ja bardzo mało nagrywam. Ja, ja byłem kiedyś sidemanem, czyli nagrywałem dużo muzyki dla innych, siedziałem w studiu jako muzyk, jako skrzypek. E, natomiast jednak e, e, spotkania z publicznością. Udało mi się zgromadzić taki repertuar, że mogę grać i tak zwane plenery, i wieczór przy świecach, filharmonię, gram teraz dużo koncertów z filharmoniami na skrzypcach, koncerty symfoniczne. Także, że, że jest, jest co robić. No i to mnie może trzyma, ta adrenalina mnie trzyma. Może dzięki temu, mając, że mam, mając sześćdziesiąt jeden lat, wyglądam na sześćdziesiąt. Podobno.
Kochani Państwo, muszę odsapnąć trochę. Zmachałem się strasznie. Ciężki kawałek sobie napisałem. dwadzieścia lat temu ta trąbka była lżejsza. Nie wiedziałem, że będę tak długo śpiewał. A dziadkiem jestem. Wiecie, że jestem dziadkiem, nie? No. Widać? Nie. Słychać?
Jaka publiczność jest najlepsza? Jakiej tutaj życzyć trzeba panu?
Inteligentnej. Inteligentnej. Ale nie jest źle, jest coraz lepiej.
Okej, bardzo dziękuję.
Jak w Opolu! Lepiej! Lepiej, bo nie leje!